Siemano widzowie w Curse the Old Gods. Dzisiaj sobie zagram albo toporkami, albo nożykiem, który podpala. Chyba to wybiorę. Taki bardziej klasyczny. I postanowiłem, że zagram po prostu nowego bossa. Tu są jakieś eventy dzienne, ale nie chce mi się ich grać. Zagram po prostu bossika nowego. Eee. Zacznijmy sobie od Unknowna. Zobaczymy, co będzie. Necropolis. To będzie coś z wężami, jak nic. Okej, takie coś. Mam tarczę, jak przytrzymam, to się kręcę. Okej. Wszystko wiadomo. To jest przeciwnik? Ostro. Jezu, co to jest za baba jakaś, kurde, co mi bije? Co to? Jakieś trucie, korupcję można niby zmniejszyć. Dobra, zmniejszamy korupcję, nie chcę tego. Wypadł stąd. Idziemy dalej. The fuck? Fajna animacja. Przeskakujemy dalej. Pyk, pyk. No i fajne. Co my tu mamy? Co nam wylosowało? Aha. No dobra, totemy. Więcej health'a i damage. Bierzemy. To lecimy dalej. Może jakąś lepszą broń i potem się wyleczymy. No to jest tak, to jest dobra droga. Lecimy. Hoppa, hoppa. Ała. Jak to mnie uderzyło? O, nie podoba mi się to, że to wybuchają te dziady.
No ale słaby unik. Okej, idziemy dalej. What? No weźmy, może będzie lepszy niż to, co, to, to co mamy. Szansa na poison damage. On jest olbrzymi! Fajnie wygląda. Dobra, wyleczmy się i potem ulepszymy sobie brońkę. Dobra, wyleczmy się. O Boże, za, za dużo razy kliknąłem i mi się curse zwiększył. No dobra, trudno, lecimy. Po upgrade broni. Chociaż wolałbym, żeby jakaś lepsza się trafiła. Ten Wisp w ostatnim był bardzo fajny. Odpalmy. No nie podoba mi się to. Uuu, ale im dupłem. Uh! Jezu, co to za olbrzym? No. Za późno. Użyłem dodge'a. Bum. Co mi zaoferuje, żeby ulepszyć? To, tarcze. Słabe. Słabe. Chociaż ten młot. O dziesięć punktów obrażeń większy, lepszy, dobrze. No dobra, zaoferujmy sobie naszą krew. Lecimy dalej. Lecimy dur, dobra. Relikt albo unknown. Relika weźmiemy sobie. Może jakiś przyjemny się trafi. Jaka klątwa? Aha. Krzoki mają większe obrażenia, szybsze są. I częściej napierdzielają. Spoczko. Trudno.
Wow! Co tu mamy? Eee, może być. Hmm, skosili mi płomień. Lecimy do następnego pokoiku. Pułapki, pułapki. Rozpalmy wszystkie płomyczki, żeby nie trzeba było latać z tą pochodnią. Okej. Great kill. Pięknie. Lecimy dalej. Co to jest? A, no to. piętnaście procent więcej obrażeń na słabych przeciwników. W... Perfekcyjny unik. Zupełnie o jedną więcej staminy. Okej. Dobra, weźmiemy to na tych słabych przeciwników. To tym młotem będziemy kozaczyć. Lecimy dalej. Heal albo atrybut. Atrybut, potem będę miał ulepszenie broni. Przeskakujemy po kamyczkach. Ała! Jakim cudem to mnie trafiło? Eight kill sześć. Okej, to za damage to fire attack. Okej, więcej obrażeń z ognistych ataków. Czyli w sumie z mojego mieczyka też. No to git. O kurczę. A, bo to gasi ten ogień. Aha, ja zniszczyłem to, no fajnie. Tego się nie spodziewałem.
Trybuciki. Damage i treasure find. Dobra, bierzemy to. Lubimy takie rzeczy. Idziemy dalej. Bierzemy sobie Unknown, bo i tak weźmiemy sobie ulepszenie broni i weźmiemy pewnie ulepszenie młotka. Chociaż nie wiem, czy na bossa będzie dobry, bo to jakiś nowy boss, nie wiem, co on robi. Aha, inne klątwy nie są znane dopóki... One... Co? Tak długo... Aż ta nie będzie zdjęta. Okej, dobra, spoko. Jejku. Ta trucizna jest straszna. No w dupę! Jak mnie to denerwuje. Dobra, jakoś poszło, ale... Trudności były niesamowite. Dobra, co tu mamy? Ulepszenie broni? Ta, ulepszenie. No zwiększy obrażenia tego młota do osiemdziesięciu prawie. Czwarty poziom młoteczka. Jeszcze raz go ulepszymy. O, i tu jest kolejna klątwa, ale jej nie znamy, bo mamy poprzednią klątwę. Teraz już rozumiem, na czym to polega. Ostatnio była ostatnia, dlatego nie wiedziałem, o co chodzi. Eee, jebut! Uj, co to było?
Okej. Jebniemy. Okej. Dobra, never mind. Pyk. I pyk. Dobra, leży. Co to za... Feather Spear jakiś, nie wiem. Dawaj złoto. Idziemy dalej. Cóż to będzie? Ulepszenie brońki. Kolejne dziesięć obrażeń. No, wezmę. Ale tylko dlatego, że to będzie teraz walka z bossem. No dobra. Jeszcze będziemy mieć czwartą klątwę, to jest najgorsze. No ale trudno. Nie będziemy mieli czwartej klątwy? A nie, już będziemy, już jest osiemdziesiąt. No dobra. To jest jakaś wiedźma? Okej. Rozumiem już, na czym to polega. Dobra, już. Ja pier... Nie, no tego się nie da uniknąć. A jednak się da. No, drodzy widzowie, nie sądziłem, że ta walka będzie tak prosta. I tak szybko. To minie ten cały odcinek. No ale fajnie. No fajnie, fajnie.
No, odblokowaliśmy kolejny emblemat. I nowe blessingi są odblokowane. No dobra, dzięki widzowie za oglądanie. Będzie w miarę taki krótki, następny będzie dłuższy, ponieważ... Ponieważ będziemy walczyć jakby teraz z dwoma bossami, te eventy będą troszeczkę dłuższe, a potem też w ogóle będą zajebiście długie odcinki. Także dzięki za oglądanie i do następnego odcineczka. Siema, nara.